Apetyt na Pomorskie.
Znajdujemy się w gospodzie Mały Holender. Ten budynek za mną to budynek gospody, który został przeniesiony z miejscowości Jelonki, to dom podcieniowy. Został w nim odtworzony oryginalny układ pomieszczeń, czyli czarna kuchnia w centralnym punkcie, wielka izba, wielka sień, biała kuchnia, służbówka. Żuławy w większości są tak naprawdę dziełem człowieka, który ujarzmił żywioł wodny. Z pozoru wydaje się to po prostu płaską jak stół krainą, ale jeżeli te Żuławy chcemy poznać trochę bliżej, okaże się, że praktycznie każdy ich zakątek ma coś ciekawego do opowiedzenia. Ja mogę opowiedzieć o moim zakątku, ponieważ prowadzimy tutaj w Żelichowie gospodę. Cały czas odkrywamy coś nowego, jeżeli chodzi o kuchnię regionalną i cały czas nas to cieszy i chętnie się tym dzielimy. Nasz dom podcieniowy jest dostępny przez cały rok codziennie dla osób, które chcą go odwiedzić. Można zobaczyć w nim przykład tradycyjnego budownictwa żuławskiego, posilić się regionalnymi potrawami. Poza tym zgromadziliśmy w sklepiku zbiór produktów regionalnych, jak i wydawnictw związanych z regionem. Między innymi wydawnictwo takie obszerne o domach podcieniowych. Gospoda Mały Holender nawiązuje do nazwy dawnej gospody Mały Holender, która funkcjonowała w naszej wsi przed II wojną światową. Była to gospoda usytuowana przy przeprawie promowej, jakieś 200 metrów od miejsca, gdzie teraz się znajdujemy. W naszej gospodzie serwujemy dania regionalne, które są związane z historią Żuław i z ich wielokulturowością. W naszej karcie można znaleźć dania, które rodowodem zahaczają o menonitów, jak również dania kuchni, która tutaj funkcjonowała przed wojną, niekoniecznie związana z menonitami. Tu przede mną na stole w tej filiżance znajduje się deser żuławskich kolejarzy, który został doceniony bursztynowym laurem marszałka województwa pomorskiego. To jest deser, który nawiązuje historią do kolei wąskotorowej na Żuławach. Mamy tutaj takie elementy jak śmietanka, melasa i kawa zbożowa. W deserze używamy buraczanej melasy. Śmietanka naturalnie kojarzy się z Żuławami, ponieważ Żuławy od zawsze praktycznie były mocnym ośrodkiem produkcji mleka. W tym roku udało nam się uzyskać nominację do Nagrody Perła 2023 za kolejny produkt, jakim jest masło jabłkowe.
Masło jabłkowe, jeżeli by porównać je do czegoś, co funkcjonuje u nas, najbliżej chyba temu do powideł. Są to bardzo, bardzo mocno odparowane jabłka. Do tego momentu, aż cukier naturalnie w nich zawarty zaczyna się karmelizować. Jest to produkt, który do tej pory jest wytwarzany w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, ale również w Holandii, w Belgii. W Ameryce Północnej na przykład jest obecny tam, gdzie osiedlali się między innymi Mennonici. My skupiliśmy się na tym, żeby to masło jabłkowe zrobić bez dodatków, żeby było czyste, taki produkt bazowy. Wykorzystaliśmy do tego lokalne jabłka, tutaj żuławskie. Jeżeli chodzi o te żuławskie jabłka, mam na myśli jabłka, które pochodzą ze starych przedwojennych sadów, nigdy nie opryskiwanych. Są to jeszcze dawne, stare odmiany. W naszej gospodzie podajemy masło jabłkowe jako dodatek do serów, ale równie dobrze może się sprawdzić jako słodki dodatek na przykład do kanapek, naleśników. Dobrym pomysłem jest też wykorzystanie masła jabłkowego tam, gdzie chcemy uzyskać jabłkową nutę, na przykład w produktach mięsnych. Możemy użyć masła jabłkowego do kaczki, do gęsiny. Możemy robić sos na bazie masła jabłkowego, także tych zastosowań jest na pewno sporo. Zapraszamy na Żuławy, które są ciekawym miejscem do odkrywania, bo nic tu nie jest oczywiste.
Apetyt na Pomorskie.